Kolejne super zadanie z terminu dodatkowego z roku 2020. Mianowicie musimy wyliczyć logarytm pierwiastek z 2 o podstawie pierwiastku z 2 z 4 do 8. I wiemy, ile to wynosi? Oj, co to tak się brzydko zrobiło? No nie wiemy. Więc tak, pierwiastek z 2 do x równa się 4 do 8. Czyli tak, co my tu mamy? Przede wszystkim tu mam dwójkę, tu mam czwórkę, więc muszę to wszystko pozamieniać na co? Na tą samą liczbę. Czekajcie, jeszcze otworzę sobie tutaj tablicę, bo chcę Wam od razu wrzucić rzeczy związane z potęgami. Ok, dobra. Więc tak, najpierw zamieńmy ten pierwiastek na potęgę. Czyli mam tak, pierwiastek z 2 to się równa. Pierwiastek kwadratowy to znaczy, że tutaj dwójka stoi, tak? Jak zamieniam to na potęgę, to piszę ułamek 1 na druga. Ta dwójka jest dlatego, bo tu jest dwójka. Tą dwójkę przepisałam, a ta jedynka tu to jest potęga tego. Więc mam 2 do 1 drugiej razy x. To się równa 4 to jest 2 do drugiej i do ósmej. Czyli mamy 2, 1 druga razy x równa się 2, 2 razy 8. Tak, bo znowu potęgę potęgi mamy, to mnożymy. Ja podlinkuję gdzieś w kartach, tam gdzieś będzie na górze latało rzeczy związane z potęgami. Jeśli masz jakiś problem, no to możesz tam zerknąć. I teraz co się dzieje? Już jest ten fajny moment, bo tu mam dwójkę i tu mam dwójkę. Czyli żeby te liczby były takie same, no to wykładniki, czyli to i to musi być takie samo. Czyli 1 druga razy x równa się 16. Mnożę razy 2, <clears throat> czyli mam 1 druga razy x razy 2 równa się 16 razy 2 razy 2. To się skróciło i zostało mi, że x równa się 32, czyli odpowiedź C.